Cześć drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Peugeota pięćset osiem. Peugeot pięćset osiem pokazuje, że producent samochodów poważnie rozważa poprawę niezawodności swoich pojazdów. Ogólnie rzecz biorąc, Peugeot pięćset osiem można ocenić jako samochód o dobrym poziomie niezawodności. Czasami zdarzają się sporadyczne problemy z zasilaniem, czasami występuje problem z czujnikami parkowania, nawigacją, czasami alarmem lub centralnym zamkiem. Większość problemów z elektroniką została rozwiązana dzięki uaktualnieniom oprogramowania. Przy zakupie należy sprawdzić funkcjonalność klimatyzatora. Rezystancja podwozia jest na przyzwoitym poziomie, jednak elementy układu hamulcowego wykazują gorszą żywotność, szczególnie ze względu na stosunkowo dużą masę pojazdu. Silniki V T i T H P serii E P zawierają tak zwany bezobsługowy łańcuch, który powinien wytrzymać cały okres eksploatacji silnika, a wymiana powinna być rzadkością. Niestety rzeczywistość jest inna i łańcuch należy do słabszych części jednostki napędowej. Podczas gdy problemy atmosferycznego V T zostały bardzo dobrze wyeliminowane i łańcuch musiał zostać wymieniony w przypadku większego przebiegu, w przypadku jednego i sześciu dziesiątych T H P odporność łańcucha na drgania skrętne jest znacznie gorsza. Oprócz rozciągniętego łańcucha rozrządu, często problemem jest klucz hydrauliczny. Rozciągnięty łańcuch generuje również wyższy poziom hałasu, problemy z nierównomierną pracą silnika lub pojawia się kontrolka ostrzegawcza o awarii silnika, ponieważ rozciągnięty łańcuch powoduje przekazywanie nieprawidłowych informacji, przesunięcie fazowe z czujnika wałka rozrządu i wału korbowego do sterownika silnika. W przypadku awarii łańcuch przeskakuje, co oznacza awarię silnika, a w niektórych przypadkach uszkodzenie silnika. W silnikach benzynowych V T i T H P problemy mogą być spowodowane przez zawory elektromagnetyczne V V T. Oprócz lampki kontrolnej awarii silnika, może wystąpić wyłączenie silnika, utrata mocy lub nagłe przyspieszenie. W silnikach benzynowych występuje również usterka zapłonu, silnik pracuje na mniejszej liczbie cylindrów, nierówna praca, szarpanie i tym podobne. Zapobieganie uszkodzeniom cewki zapłonowej to regularna wymiana świec zapłonowych. Zaleca się nie później niż po pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, a przy częstszym uczestnictwie w mieście zaleca się wymianę świec po trzydzieści tysięcy kilometrów. Czasami w silniku benzynowym pojawia się lampka kontrolna awarii silnika z powodu uszkodzonego czujnika tlenu, większe ryzyko, jeśli pojazd jest częściej eksploatowany na krótszych trasach. W przypadku silników jednego i sześciu dziesiątych T H P z czasem dochodzi do nadmiernego osadzania się sadzy, szczególnie w sekcji dolotowej i na zaworach dolotowych. Jest to spowodowane recyrkulacją spalin zawierających cząstki sadzy, a także oparów oleju, które przedostają się do kolektora dolotowego przez układ wentylacji skrzyni korbowej, a także wokół pierścieni tłokowych, które mają niskie ciśnienie na cylindrach, aby uzyskać najniższe straty tarcia. Takie gazy olejowe następnie zwęglają się i zasypują silnik węglem. Oprócz zaworów ssących i ssących, sadza osadza się również w komorze spalania. Wraz z osadami na zaworach dolotowych, osady węglowe w komorze spalania powodują spalanie detonacyjne.
Podczas pracy silnika sadza stopniowo nagrzewa się do wysokiej temperatury i powoduje samozasysanie wtryskiwanego paliwa. Czujnik spalania detonacyjnego rejestruje te sygnały i wysyła impuls do jednostki sterującej, która następnie zmniejsza kąt przed zapłonem, aby uniknąć spalania detonacyjnego. Zapłon mieszanki jest opóźniony, także spala się ona późno i nie będzie w stanie dostarczyć całej swojej energii. Rezultatem jest utrata mocy i wzrost zużycia. Przy długotrwałym problemie z detonacją występują problemy z tłokami i uszkodzeniem silnika. Jako zabezpieczenie zapobiegawcze zaleca się dodawanie paliwa dobrej jakości lub okazjonalne dodawanie dodatków do zbiornika. Oprócz czyszczenia, te dodatki lub składniki zmniejszają i eliminują gromadzenie się sadzy. Co ważne, te paliwa lub produkty powinny być stosowane regularnie, najlepiej po każdym tankowaniu, min. Co drugi, trzeci zbiornik, jednorazowe lub krótkotrwałe stosowanie nie ma znaczącego wpływu. Czasami silniki jeden i sześć dziesiątych T H P mają problem z błędnym wskazywaniem temperatury płynu chłodzącego, co powoduje, że silnik nie nagrzewa się do temperatury roboczej. Przy większym przebiegu czasami pojawiają się problemy z instalacją elektryczną, sterowaniem turbosprężarki, silnika, co skutkuje spadkiem mocy silnika. Przy większym przebiegu wycieka płyn chłodzący. Za ten wyciek odpowiada głównie pompa wodna. Przy większym przebiegu mogą wystąpić następujące problemy: kontrola przeciążenia turbosprężarki, łopatki, utrata mocy, kontrolka awarii silnika lub nadmierne zużycie dyszy, co powoduje nierównomierną i głośną pracę silnika na biegu jałowym, słaby zimny rozruch, gorszą wydajność lub przy pełnej mocy, nadmierny przelew paliwa i silnik przechodzi w tryb bezpieczeństwa i zapala się kontrolka mocy silnika. W praktyce występują problemy z wtryskiwaczami piezoelektrycznymi stosowanymi w silnikach jeden i sześć dziesiątych D osiem V Euro pięć. Wtryskiwacze mają krótszą żywotność i nieco wyższą częstotliwość awarii. Należy również zwrócić uwagę na drgania przeciążeniowe, szarpanie podczas jazdy lub przyspieszanie z niższych obrotów z hałasem. Większy przebieg wiąże się z problemami z zaworem E G R, częstsza jazda miejska na krótkich dystansach, co objawia się szarpaniem silnika podczas przyspieszania, a także wielokrotnym wyłączaniem silnika wkrótce po uruchomieniu i zapaleniem się kontrolki awarii silnika. Większe zużycie turbosprężarki objawia się zwykle przedostawaniem się oleju do układu dolotowego, niższą, wahającą się wydajnością lub większym hałasem. W przypadku silników diesla zaleca się uzupełnianie oleju napędowego wysokiej jakości i regularną wymianę filtra paliwa. Im większa ilość zanieczyszczeń w oleju napędowym, tym szybciej zapycha się filtr, co skutkuje mniejszym przyspieszeniem lub utratą mocy przy wyższych obrotach. Więcej zanieczyszczeń stanowi oczywiście ryzyko nawet w przypadku zatkanych wtryskiwaczy, co prowadzi do trudnego rozruchu lub awarii silnika. Często wtryskiwacze można wyczyścić profesjonalnie, ale czasami czyszczenie nie pomaga. Przy większej liczbie przejechanych kilometrów mogą wystąpić wycieki oleju, co często jest wynikiem nieszczelności odpowietrzania skrzyni korbowej.
W przypadku silnika pierwszego sześć D, ze względu na nieprawidłową konstrukcję miski olejowej, nie jest możliwe spuszczenie całego oleju z silnika, dlatego zaleca się częstszą wymianę oleju silnikowego, do piętnastu tysięcy kilometrów, najlepiej co dziesięć tysięcy kilometrów, a także od czasu do czasu, przynajmniej raz na sto kilometrów, demontaż i dokładne czyszczenie koryta olejowego. W przeciwnym razie osady pozostające na dnie zanieczyszczają zawartość nowego oleju, co ma niekorzystny wpływ i powoduje większe zużycie silnika i jego podzespołów. Silniki diesla są wyposażone w filtr cząstek stałych, F A P, a jego żywotność różni się w zależności od sposobu użytkowania pojazdu, około dwustu tysięcy kilometrów. Czasami żywotność filtra jest dłuższa, ale czasami nawet krótsza, szczególnie jeśli pojazd jest używany na krótszych trasach, w ruchu miejskim, filtr nie regeneruje się dobrze. Problemy z filtrem występują zazwyczaj za pomocą kontrolki, przełączenia silnika w tryb bezpieczeństwa. Zbliżanie się końca, zatkanie filtra F A P jest zwykle zgłaszane ze zwiększoną częstotliwością regeneracji przy niewielkim wzroście zużycia. Oczywiście stan silnika, układu wtryskowego i zaworu E G R również wpływa na żywotność D P F. W przypadku manualnych skrzyń biegów czasami występuje większy hałas przy pewnych prędkościach, ale nie jest to wada, ale cecha konstrukcyjna. W przypadku automatycznych skrzyń biegów Aisin zużyte zawory hydrauliczne występują przy większym przebiegu, co prowadzi do problemów ze skrzynią biegów. Problem polega głównie na utrzymaniu jakości i regularnej wymianie oleju. W przypadku skrzyń biegów sekwencyjnych, przy wyższej jeździe może dojść nie tylko do awarii mechatroniki, ale także do nadmiernego luzu łożysk lub zużycia kół zębatych, co oprócz różnych dźwięków ujawnia również nadmierną ilość odpadów metalicznych w oleju. Wymianę oleju zaleca się po przejechaniu piętnastu tysięcy kilometrów lub jednego roku, mimo że producent zaleca dwadzieścia tysięcy kilometrów. Silniki benzynowe mają łańcuch napędowy, który nie ma określonego odstępu między wymianami. Wymiana na inne elementy mechanizmu łańcuchowego jest konieczna tylko wtedy, gdy hałas jest bardziej wyraźny. Silniki diesla mają odstęp między wymianami ustalony na dwieście czterdzieści tysięcy kilometrów lub dziesięć lat, ale zaleca się skrócenie odstępu do od stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów lub osiem lat. W przypadku silników diesla warto również dodać dodatek do filtra F A P o nazwie Infineum, zwykle co sto tysięcy kilometrów.